Hej, witajcie. Kolejny filmik na temat partyzantki, na temat partyzanckiego ogrodnictwa dzikiego. Ostatnio sadziłem czereśnie w lesie, nie w lesie, tylko na właśnie takich zagajniki, nieużytki, to nie las państwowy, tylko pogranicza działek. Tu też nie jestem teraz na terenie lasu państwowego. Jakieś tereny rekreacyjne gminne na Pogórzu Sudeckim, Przedgórzu. I tak szliśmy sobie. No i tak nawet tego nie widać z głównego chodnika, ale tu właśnie, o, proszę bardzo. Mamy czereśni, czereśni, to nie miara. Takie trochę wyjedzone z brzegu, ale na przykład tu głębiej. Proszę, o właśnie. To właśnie są wyjadane w tej chwili przeze mnie. A tu może będzie wizyta z jakimś wiaderkiem, bo tu tego jest, a jest. Duże drzewa. Jakoś nikt tego nie zbiera. Kiedyś za komuny to jak było, to takie coś to było od razu wyzbierane, pamiętam. No widzicie, jeszcze takie czasy pamiętam. No. A teraz, no trochę pozbierane z tej strony. Jeszcze z tamtej, ale można by z wiaderkiem przyjechać. Tak za 2 dni jeszcze będą dobre chyba. O, te dojrzeją. A tu, o jak tu ładnie wygląda. Także tym, co lubią temat, no dzisiaj filmik dedykuję i zachęcam Was do działań. Można nasadzać coś takiego. Ja w ogóle wezmę, bo jak to jest dzika odmiana, która sobie tu dobrze radzi, to można to jakoś przesadzić. Może to jakieś samosiejki się znajdą, albo po prostu zasadzić ileś tam kilkaset pestek. Tym razem w mojej okolicy. I po prostu przesadzić ten materiał na nowe siedlisko. No i za ileś lat się skorzysta. No. Dobra, jeszcze komisyjnie. Tutaj konsumpcja, o proszę bardzo. Nie, no jest. Ogniskuje, ogniskuje. Piękne, piękne owoce. No ale ja już tu pożeram, o. Dobra, na razie trzymajcie się.